Prognoza niższego otwarcia dla giełdy w Hongkongu. Giełda w Hongkongu spadała przez dwie kolejne sesje, tracąc w tym czasie prawie 900 punktów, czyli 4,5%. Indeks Hang Seng znajduje się obecnie nieco powyżej poziomu 18530 punktów i w piątek czeka go kolejny trudny start. Globalne perspektywy dla rynków azjatyckich są generalnie negatywne ze względu na rosnące obawy o perspektywy stóp procentowych. Rynki europejskie i amerykańskie spadły, a rynki azjatyckie otworzą się podobnie. Indeks Hang Seng gwałtownie spadł w czwartek we wszystkich sektorach, zwłaszcza w branży technologicznej, finansowej, naftowej i nieruchomości. Indeks spadł o 577,33 punktów lub 3,02% w ciągu dnia, osiągając poziom 18 533,05 po handlu między 18 483,08 a 18973,01 Wśród aktywnych akcji Alibaba Group spadła o 1,39%. Alibaba Heat spadła o 3,31%. Antasports spadła o 4,40%. China Life Insurance spadła o 2,21%. China Mengniu Dairy spadła o 4,10%. China Resources Land spadł o 4,59%. Citiz spadł o 5,12%. Snowdź spadł o 0,69%, Coulinter Garden stracił 1,93%, CSPC Pharmaceutical Lilinning spadły o 2,63%, Galaxy Entertainment spadł o 1,77%, Hanklung Properties spadł o 2,32%, Henderson Land spadł o 2,14%. Hong Kong i China gas osłabił się o 2,23%. Industrial and Commercial Bank of China spadł o 3,20%. JD, JD.com spadł o 2,31%. Lenovo spadł o 1,98%. Meituan potknął się o 3,13%. New World Development spadł o 1,88%. Techtronic Industries spadł o 1,57% Xiaomi Corporation wzrosła o 0,18%, a Wuxi Biologics spadła o 2,18%. Dane z Wall Street pokazały konsolidację, ponieważ główne średnie otworzyły się znacznie niżej w czwartek i pozostały na minusie przez cały dzień handlowy. Dow spadł o 366,38 punktów lub 1,07%. Zamykając się na poziomie 33 922,26. Nasdaq spadł o 112,61 punktów lub 0,82%. Zamykając się na poziomie 13 679,04. ASIP 500 spadł o 35,23 punktów lub 0,79% zamykając się na poziomie 4411,59. Wczesna wyprzedaż na Wall Street nastąpiła po tym jak pakiet w większości korzystnych danych gospodarczych z USA zwiększył obawy o perspektywy stóp procentowych po jastrzębim protokole z posiedzenia Rezerwy Federalnej opublikowanym w środę. Przed rozpoczęciem handlu, firma ATP opublikowała raport pokazujący silniejszy niż oczekiwano wzrost zatrudnienia w sektorze prywatnym w czerwcu ale gwałtowny wzrost zatrudnienia w sektorze prywatnym maluje pozytywny obraz gospodarki, może również przekonać Fed do wznowienia podnoszenia stóp procentowych. Instytut Zarządzania Podażą opublikował raport, pokazujący, że wzrost w sektorze usług przyspieszył w czerwcu znacznie bardziej niż wcześniej oczekiwano. Notowania kontraktów terminowych na ropę niewiele się zmieniły w czwartek a inwestorzy rozważali wpływ wyższych stóp procentowych na wzrost gospodarczy i popyt na energię w obliczu danych o niższych zapasach ropy. Kontrakty terminowe West Texas Intermediate Crude na sierpieniu stabilizowały się na poziomie 71 dolarów i 80 centów za baryłkę, co oznacza wzrost o jednego pęca w porównaniu z poprzednim zamknięciem.